Cześć, jeżeli jesteś z Trzcianki, koniecznie musisz odwiedzić nasz sklep.
Lub przejeżdżasz przez nasze miasto, Trzcianka, Kolejowa 1.
Jako jedyni w Trzciance jesteśmy autoryzowanym dealerem marki Stiga. Znajdziesz u nas glebogryzarki, kosiarki, traktorki ogrodowe, piły, kosy, dmuchawy i urządzenia do pielęgnacji roślin.
Posiadamy części do ciągników C330, C360, C380, C385, Bizona i Samasza, części do siewnika np. Amazon, ale to nie wszystko. Posiadamy części do kosiarki rotacyjnej.
Współpracujemy też z firmą Canagri.
Oferując chemię i dezynfekcję, pasuchy, maści do pielęgnacji wymion, poidła, karmidła, obroże i wiele więcej.
Opony, odzież BHP, oleje, smary, narzędzia ogrodnicze, lampy, akcesoria do pilarek, śruby na wagę i liny na metry.
W naszym sklepie znajdziesz również sznurki, siatki do balotów, folie do siano kiszonki oraz folie pryzmowe.
U nas zakujesz węże hydrauliczne i naostrzysz łańcuch do piły.
To nie wszystko. Za tymi drzwiami znajduje się nasz serwis samochodowy, gdzie Twoje auto jest w najlepszych rękach.
Zapraszamy do naszego sklepu i serwisu w Trzciance.
Kolejowa 1.